Cześć, witam was ponownie w Resident Evil pięć. Razem z Kaj razem z Khaykerothem.
Five! Siema.
I gramy dalej w koopa w Resident Evil, jak już wspominałem, he he he.
O, patrz. Patrz, patrz, patrz. I po telewizorze.
Aleś ty jesteś super, zniszczyłeś telewizor, normalnie zniszczenie jak w Battlefieldzie trójce, stary. Po prostu.
Frostbite dwa.
Dobra, ta kartka chyba to jest coś, co w sumie jest ciekawe, także tutaj szybko przelecę to, co jest napisane.
Nie.
Jak chcecie sobie to przeczytać, to możecie zapauzować film. Także...
Nie, spryciarz.
No właśnie, no właśnie, w ten sposób. Także po prostu przelecę tak, no żebyście sobie mogli spokojnie zapauzować i możecie sobie to przeczytać. Jeżeli nie chcecie tego czytać, no to możecie sobie oczywiście to pominąć. Ja przez chwilę będę cicho. Przy takich notkach po prostu nie będę nic mówił przez chwilę. Okej, także dokument mamy już za sobą. Lecę dalej do Khaykerotha, który nie poczekał na mnie, żebym mu pomógł. Tylko już poleciał do przodu, nic nie mówiąc.
No, tak lekko. No co, z pieskami sobie nie poradzę.
A, u, u. Tutaj na mnie wybiegł. Już chciałem do niego strzelać, ale dobrze, że przynajmniej posprzątałeś.
Stój, stój, stój. Chodź do mnie.
O, mi też się trochę H P przyda. Chyba użyłeś jakiejś połówki, bo tak mało ci uleczyło.
Tak.
Poczekaj, poczekaj, niech tu wyjdą. Może się ich uda załatwić.
Nie wyjdą.
Przynajmniej uszkodzić.
O! Od tyłu.
O, a nie mówiłem? I praktycznie dzięki tej minie właśnie załatwiłem psa bez większych problemów.
No i dobrze.
Czekaj, z tyłu jest za nami, z tyłu za nami jeszcze. I na górze. Ile ich tu jest? To jest nie fair. Nie ma to jak lewy sierpowy Chrisa.
No ile można tłuc psa?
Długo, w tej części długo.
Ile taki pies może z shotguna dostać, no?
Dużo. Uwierz mi, dużo.
Zmarnowałem cał-, całe ammo praktycznie na dwa psy.
Pamiętaj o tej minie, która jest tam na górze.
Tak wiem.
Poprzednio już, poprzednio prawie żeś na nią wpadł. Ja już wchodzę na górę.
Czy ty masz jakieś już nowe pistolety, czy jeszcze nie odblokowałeś nic?
Nie, ulepszyłem sobie.
No w sumie przydałby ci się jakiś nowy.
No wiem.
Lepszy. On na jednym...
Ale tutaj póki co nie ma.
Tam na jednym wagonie jest samo dla ciebie.
No, to idę na górę.
I ammo do strzelby.
A akurat to się przy... Bo już mam low ammo.
Dobra, ja wskoczę do wagonika i tam już rozwalę te claymory, które są dalej. No pięknie, za pierwszym strzałem.
Uuu, to nie było ammo.
O i teraz pora na jeden z ciekawszych etapów.
Ale to poczekaj. Przydałoby się ten...
Tak, no co?
Ziółko. Biegnę.
Spam, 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 spam.
Czekaj, biorę dużo złota.
Sorry, ale nie mogę się powstrzymać po prostu. Trollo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 , trollolololo. No w końcu się pośpieszyłeś.
No, tak lekko. E, teraz użyj ziółko, bo akurat.
Eee, ale w sumie chyba ty na razie wiesz co, biegasz z latarką.
No, ale ziółko użyj. Chociaż jak póki co ja latam.
Chodź. Dobra.
O, i masz tutaj kolejne.
Idealnie. Tylko nie mam z czym połączyć jak na razie.
To ja wziąłem.
Dobra, leć z przodu, bo ja będę się zasłaniał cieniem. Idziesz na pierwszy ogień.
Mhm, ta.
Szkoda tylko, że na YouTubie w sumie mm, ja zwykle może nie oglądam na full screenie. Po prostu w międzyczasie czasami potrafię jeszcze parę innych stron przeglądać. I na YouTubie trochę takich etapów właśnie ciemnych nie widać zbyt dobrze, jak się ma mały ekran. No choć jak, jak ktoś chce, zawsze jest ta opcja Full H D, nie? Akurat Residenta nie mam problemu nagrywać w tej pełnej rozdzielczości.
Full H D.
Gorzej z bardziej wymagającymi grami, ale o, to, to już już nie bywa.
B F.
No Battlefield akurat muszę nagrywać siedem dwadzieścia p, jeśli chcę zachować detale.
Zombie.
No połóż, połóż po prostu ten tę latarkę. I zacznij strzelać. O nie, tylko nie drill. Jak ja ich nie lubię. Nie dlatego, że są trudni do pokonania, bo wcale nie są, bo wystarczy dobrze ich zasprejować, ale za to, że po prostu tyle w nich ammo trzeba wypakować.
No.
Jak jest ich więcej, to można wymarnować prawie całe ammo tylko na nich. A teraz nie widzę, gdzie strzelam. I dobitka?
Ładnie. O, naboje.
No, niestety dla ciebie.
No.
No tam kolejne granaty, ale to chyba te głupie hukowe.
Nie, hukowych to nie.
Ja hukowe się w ogóle na...
Za tobą.
O, no trochę za późno. Już dostałem łopatą w łeb.
To znowu ten drill. Mam nadzieję na jakieś amu- jakąś amunicję dla mnie. Ale niestety żadna.
Błyskowe, możesz wziąć.
Nie, nie, błyskowych nie biorę. Bierz latarę.
Amo sobie zgarniałem.
Ile teraz pustego miejsca mam?
Mm. Fajna lokacja.
No, jest jedna z ciekawych, z ciek-, z ciekawszych momentów. Właśnie w sumie czegoś, czegoś takiego się...
E, masz tutaj tego do strzelania.
Co do strzelania? Co? A, tą tarczę to zestrzel. Znowu drill. Dobrze, że ulepszyłem sobie teraz moc broni, to trochę mam... Moc broni to trochę mam teraz silniejszy.
No ja właśnie pistolet ulepszyłem.
O, niechcący zabrałem ci amunicję do strzelby.
To mi ją oddaj.
To masz. Proszę cię bardzo.
No zawsze, zawsze amo się przyda. Zwłaszcza, że, te, że, że na końcu tutaj będzie takie wkurwiające coś.
Lecimy dalej. Później to się w ogóle zacznie w tym, yy, tym takim... Jak się tą bramę będzie tam otwierało dalej, to się dopiero zacznie.
No.
Masakra. A już mi powoli brakuje amunicji. O, wziąłem granat zapalający, ale to może mi się akurat przyda. Mam sporo miejsca, także należy go zabiorę.
No, ja na chwilę ci tutaj latarnię postawię.
W sumie tam chyba na górę można jakoś wejść. A tu ten tańczący zombie, którego nagrywaliśmy wcześniej, znowu się nie udało.
O, biedny był.
On fajnie, on, on, <laughs> oni fajnie wyglądają, mają takie czerwone oczy i fajnie tutaj widać. Dobra, koniec tej imprezy. Na szczęście to nie był drill. A chodź z tą latarą.
A zgarniałem tam.
Ale to wygląda tak z mojej perspektywy prawie jak taktyczne, taktyczne słońce z Battlefielda.
Tactical Sunlight. Daj mi ammo.
Mm, jakie ja mam? No już ci oddałem. Do strzelby.
Mm.
Nie mam nic więcej niestety.
Sobie sam wezmę. O nie.
Dobra, to otwórz mi tutaj, ja pójdę tam na drugą stronę. Tak jak wcześniej.
No dobra, to ja tutaj postawię latarę.
O, niedobrze, mam tylko dziewięć amunicji do... W sensie dziewięćdziesiąt magazynku, a dziewięć do M P pięć.
W sumie mam fajny patent, bo muszę kręcić lewą gałką analogową.
A to jest trochę wygodne, bo ja u siebie muszę klikać A D i to nie jest takie równomierne jak na gałce analogowej, niestety.
No jest bardzo.
Dobra, to mów, kiedy ci opuścić tą bramę, to jak już ją odpalę, to sobie tam przejdziesz.
Możesz już? No próbuj, próbuj. Już masz otwartą.
Puść.
Poszło. Dobra, teraz pora na zabawę w Koloseum prawie, że.
Na zło.
Ja będę starał się zdjąć tych najpierw na samej górze, tych z dynamitem i łukami. Ale jakbyś mógł trochę uważać... O właśnie, tutaj na mnie, bo mnie tutaj biorą z każdej strony. O, i dostałem dynamitem.
O.
Właśnie tego się obawiałem.
Lecę.
Właśnie tego cholera się obawiałem. Gdzie są ci goście? Teraz trochę to wie, co potrzeba pomocy. A, no gdzie oni są? W ogóle jestem... Pff. No nie, znowu dynamit? Wybacz, nie mogłem ci pomóc. Uciekałem przed laską dynamitu.
Nie ma problemu, poradziłem sobie.
Dobra, próbuję jeszcze raz zdjąć tego gościa z dynamitem.
Tu masz ammo.
No nie, no jak tylko próbuję zdjąć tego gościa z dynamitem, to zaraz któryś mnie tam łapie za plecy. I nie mogę w niego wcelować. Udało się, w końcu zginął. Znowu dostaję. Dobra, przełączam się na M P pięć, bo to widzę, że nie ma sensu.
No.
Przynajmniej tymczasowo.
Ten drill na dwa hity.
Teraz, teraz kurczę, ten duży magazynek jest całkiem fajny, bo mogę mieć mniej amunicji w samym plecaku na M P pięć, to to dużo amunicji w samym, w samej broni. I kurczę, teraz ja oberwałem. Już ledwie żyję w tej chwili.
Lecę tam.
Staram się załatwić tego drilla. O, koniec ammo! Koniec ammo! Szybki reload. Wiesz co, może, może się uleczę. O właśnie. Uciekaj, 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 uciekaj. Masz amunicję do strzelby i do pistoletu.
Mhm.
Zdjąłeś? Zdjąłeś.
Zdjąłem.
O, daj amunicję moją.
O, podniosłem właśnie twoją...
O, daj, daj.
Moment.
Ja tutaj załatwię gościa z łukiem. Boom, headshot. I jeszcze jeden.
O nie. Pistoletowa znikła.
I boom, headshot. Jednak zaczynam lubić Dragunowa. Może więc bardziej pływa, ale półautomat dużo nadrabia. W Residenta po prostu nie da się grać, jeśli masz... Jeśli gram jaka, jakieś... Tfu, zapętliłem się. Jeśli nasze dwie postacie mają na przykład takie same bronie, w sensie gdy, gdy, Szewo, gdy, Szewo, gdy Szewa ma pistolet i my mamy pistolet, to jest bardzo ciężko, po prostu podmienia, podbieramy sobie, podbieramy sobie nawzajem ammo.
No nie da się. No to... Amo.
Tutaj każdy musi grać z innym rodzajem wyposażenia. Ja akurat sobie wybrałem karabiny szturmowe i snajperkę. Khaykeroth tam ma pistolety.
Mhm. Tu masz broń maszynową, do broni maszynowej.
E... O, to dobrze, zaraz wezmę. Kaj tam ma strzelby i broń maszynową.
Nie, pistolet.
Znaczy, tfu, pistolet.
I strzelby.
E... I w sumie to jest fajne, że...
Tu na dole masz. Musisz zejść kawałek.
Dobra.
To już wezmę.
Okej. Okay. W sumie to jest fajne, że ta gra tak jakby nie przekreśla przyjemności z grania, jeśli gramy z jakimś, jeśli musimy, jesteśmy zmuszeni grać z jakimś konkretnym typem broni, bo pistolety są nadal na przykład na tyle mocne, że możemy bez problemu ich używać jako zwykłej broni podstawowej. Tak samo strzelby z kolei są też jedną z mocniejszych broni.
Mhm.
Każda, krótko podsumowując, każda broń ma swoje wady i zalety. Jeśli e, gramy różnymi klasami, z różnymi broni, brońmi, to te e, wady się w sumie eliminują i pozostają same zalety. Już tam polazłeś do przodu?
No. Tak lekko, ale chyba za, za daleko.
No właśnie, ja zbierałem ammo i widzę, że uda mi się trafić w dynamit. Jest! Jak ja uwielbiam im trafiać w tą laskę dynamitu. No i tak fajnie wtedy wybuchają. Gdzie ty jesteś tak w ogóle?
I, idę.
No, niestety G P S niedostępny.
Mhm.
Headshot, headshot. Choć nie wiem, czy strzelanie do tego czegoś można nazwać headshotem. <laughs> No i, no i bot załatwił właśnie laską dynamitu naszego przeciwnika. Nie wiem, czy trafię teraz. O, trafiłeś mu, właśnie ja chciałem to zrobić.
No.
No tak strasznie fajnie wygląda i czasami potrafi pomóc.
No na przykład teraz.
No tak jak mm, teraz on właśnie rzucił tą, tym... O, masz tutaj ammo do siebie. Tak jak on czasami rzucił y, tym dynamitem tutaj i rozwalił nam tego przeciwnika, to tak też czasami...
O, to poczekaj, masz jeszcze.
Dobra. E, to tak też czasami można na przykład y, rozwalić takiego przeciwnika po prostu strzelając mu w tą laskę dynamitu i tak sobie po prostu pomóc, rozwalając zombiaki wokół.
No. Każda pomoc się przydaje w walce z zombie.
Fajne są niektóre takie rzeczy, bo czasami zmuszają do kombinowania.
No i dobrze.
Myślę, że teraz przejdziemy ten kawałek, bo tu się będzie kończył kolejny rozdział, tam tutaj będzie teraz boss.
No tak.
E, niedługo. Dobra, ale w tej chwili będzie...
Już mamy na niego sposób.
W tej chwili będą dialogi, także na razie chwila ciszy.
No.
Breathe! Oh, shit.
So you must be Irving.
Wow, perceptive, aren't ya?
You think this is a joke? You're just like all the other pieces of scum terrorists.
Oh, I'm not like them. I'm a businessman with standards.
Huh.
Drop the weapon.
Or, how about you drop yours?
Niesamowicie w- fajną ma tą szatę maskującą. W kamuflażu jeszcze. Taki duży płaszcz.
Great.
Looks like Irving has a partner.
There must be something here he didn't want us to see.
My name is Ezio Auditore.
Look at this.
The oil field. That's in the marshlands.
I...
Właśnie głos, który pod, yy, który, pod który jest podkładany Chris Redfield.
Team, Chris here. We located Irving, but he got away.
Który podkłada, tak?
Który podkłada, który podkłada, <laughs> przepraszam, znowu się zapętliłem, się zamyśliłem, jak czytałem dialog.
Near an oil field in the marsh.
Który podkłada, aktor, który podkłada głos tutaj pod Chrisa Redfield.
No.
Właśnie, kurde. Chciałem to zmiksować. No niechcący się znowu zamyśliłem i wziąłem użyj. Dobra, trudno. Ten sam aktor podkłada głos pod Ezio Auditore.
Ezio Auditore.
Dobra, no tam się zajmij przez chwilę walką, ja tutaj się zajmę tym, tą notatką. A, w sumie nic ważnego, szybko to poszło. E, dawaj, zejdziemy na dół. Ale jedno, co muszę przyznać Residentowi, to, że mm, gra aktorska i jakość tych cutscenek stoi naprawdę fajnym, wysokim poziomie. Bardzo miło się to, bardzo miło się to ogląda.
No tak.
W sumie troszkę jak, troszkę jak film. W ogóle ta gra taka y, cały, cały czas sprawia wrażenie takiej y, właśnie trochę filmowej. Z lekka takiej przesadzonej, ale fajnej.
Typowo japońskiej.
Typowo japońskiej. Wyjdź na zewnątrz, że tam nie masz co walczyć z nim. Ja go później załatwię.
Zdjąłem gościa, z, ten, co był w Machine Gunie.
Nie, nadal ktoś strzela. Zresztą zaraz to załatwię. Mam mojego Dragunowa.
No.
No, uwaga. Uda mi się go zdjąć. A cholera. Już mi zdjął dużo H P.
No ja nie mam ziółek.
Dostał z headshota. Także możesz już wychodzić.
No dobra. Tu są ziółka, o ile dobrze pamiętam.
A, prawie headshot. Znowu trafiłem mu w klatkę. Dobra, chodź, może się uleczymy razem, skoro już tu jestem.
Czekaj, granat.
Ja też zabiorę ten granat, który tutaj jest, przyda się później bossa.
Jest skrzynia.
On mi powoli zaczyna brakować amunicji do czegokolwiek. Będę musiał trochę nakupować później.
No, użyj ziółka.
Znaczy mamy trzy tysiące, to... Gdzie jesteś? Okej.
Mam czerwone jak coś.
To dobrze. Znaczy tylko czerwone? Tylko czerwone.
Tak.
Przydałoby się teraz jakieś zielone jeszcze po drodze. Uważaj tutaj na gościa, który będzie rzucał dynamit. Ktoś tu będzie rzucał dynamit.
Wiem. Będzie dużo dynamitu.
W... Tu, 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 tu. Tu gdzieś widziałem właśnie to. Do zestrzelenia diament. No takie rzeczy warto zwracać tutaj uwagę, bo to nam daje dużo kasy wtedy. Znale- takie różne znaleziska. Nie można oczywiście, nie oczywiście można znaleźć w różnych innych miejscach, po prostu w jakichś skrzynkach i tego typu rzeczach, ale warto szukać tych takich dodatkowych jakichś rzeczy, bo to zawsze
A kasa się przydaje. O, właśnie widzę. Tam przed... Z przodu masz.
daje nam sporo kasy. No, ładnie. Mamy farta teraz do tych z dynamitem. Ładnie strzeliłeś mu akurat w laskę. Choć to trochę dziwnie zabrzmiało. O, akurat zleciałem.
Ja poradziłem sobie.
Albo raczej po prostu będę mówił, że strzeli- strzeliłeś mu w dynamit. To będzie bez skojarzeń wtedy.
Tak. O, teraz widać ładnie diament.
Ale tu są takie dwa, bo już jeden zebrałem. Zestrzeliłem. Wejdę na w takim... A nie, to ty musisz tutaj wbić na górę. Gdzie ty jesteś?
Zabijam zombiaka.
Zaraz mnie walnie dynamit.
O.
Ledwie uciekłem. Przełączam się na snajpę. Ha! W locie trafiłem dynamit. To był ładny strzał. Naboje do strzelby tutaj są na dole.
Och. Uciekam.
A mi właśnie dynamit pomógł przeżyć w sumie.
A mi właśnie... No. Wiadomo jak to dynamit.
Znowu naboje dla ciebie.
No dobra. Przyda, przydadzą się.
O, przeładowuję <laughs> akurat, gdy dynamit był obok mnie. Uff.
Matko, ile ich tu jest?
A.
Skąd oni biorą takie zapasy tego dynamitu? I kolejny dynamit. No, gincie wszyscy. Jeszcze jeden dynamit. Świetnie. Kurde. Ledwie. Jezu. Co się dzieje? Prawie jak Normandia.
Tak. U.
O, i właśnie oberwałem chyba. Mam prawie całe H P zjedzone. A, muszę powiedzieć, że mam mało medykamentów.
To chodź.
Czekaj, przeładuję tylko. Okej. A gdzie ty jesteś?
Czerwonego nie można użyć.
Wiem, że czerwonego nie można użyć, już o tym mówiłem.
No niestety. To masz czerwony.
Podebrałem ci niechcący amunicję.
No to oddaj.
Proszę cię bardzo. Dobra. Yy, chodź się uleczymy. Co ty nie potrzebujesz, no ale ja potrzebuję się akurat uleczyć. Ładnie. Ładny strzał.
Na ślepo, bo mi zasłoniłeś akurat.
Dobra, chodź tutaj ten kontener przepchniemy.
Come on!
Szewa Packer.
Daj spokój, to jest jeszcze nic, nie widziałeś zakończenia tej gry. O, da, y, daj mi jedno z tych ziółek, to ja to przerobię.
Już.
Bo mogę. Dobrze. Yy, najgo-, najgorzej, nie jesteśmy za bardzo gotowi, bo mamy tylko jedno takie ziółko.
Jesteśmy gotowi.
Jak nas ktoś, jak, nie, jak, jak nas ten boss dziabnie teraz, to będzie kiepsko.
O. No dobra.
Dobra. A, myślałem, że trzeba będzie podejść do drogi, żeby zobaczyć cutscenkę, ale no.
Cutscenka.
Niestety skrypty, skrypty, skrypty.
Od razu.
Wszyscy je kochamy.
Tak.
I teraz magicznie przeczuwają, że coś się dzieje.
Nie, to jest zbyt oczywiste, żeby nic się nie działo.
Ładne parkowanie tak w sumie.
No. Prostopadłe. Ale kto daje zombie prawo jazdy?
Odpowiedź jest bardzo prosta, one, one po prostu go nie potrzebują.
On?
One zombiaki.
No. Ale naprawdę, takie filmowe są ujęcia.
Cutscenki są naprawdę zrobione przednio. Bardzo miło się je ogląda.
Tak. Jak film, no.
Dobra, to teraz będziesz stawiał miny tak jak poprzednio?
Tak.
Ja będę strzelał. W sumie ja pierwsze co zacznę zrobić, to poszukam amunicji. Bomba zbliżeniowa, bomba zbliżeniowa i kolejne bomby zbliżeniowe. Mi nie są teraz za bardzo potrzebne. Kolejna bomba zbliżeniowa. O, teraz dla mnie naboje. Pięknie. Idę jeszcze poszukać jakiejś amunicji.
Wszedł.
Pamiętaj, że niektóre, wiesz, nie wybuchają, to trzeba w nie strzelić.
Wiem, dlatego staram się zbierać, wiesz. O, jest ziółko.
Mm, dobra. Ups! Nie w tą stronę.
Prowadź go tutaj. Do środka.
Nie wiem, czemu trochę mi się Resident ścina. Mam nadzieję, że to nie będzie trwało długo. Albo że przynajmniej nie będzie strasznie upierdliwe.
Strzelaj.
Już mu strzelam w jego odwłok. Cały magazynek ze snajperki wymarnowałem.
Ja lecę dalej, do kolejnego.
No wszystko co miałem ze snajperki to wymarnowałem właśnie na niego.
W sumie powiem, że nie mam już min.
Eee, bo tutaj gdzieś przy budce były postawione jakieś dwie. Nie wiem, tak dziwnie. Eee, cofamy się, cofamy.
Tu jest jedna.
No nie, fail. Jeszcze raz.
Nie wyszła.
Ale bomba zbliżeniowa nic mu nie robi. O nie! Wal w odwłok, nie wal w niego, tylko wal w ten taki odwłok świecący się. Walenie w pancerz mu nic nie robi. Poszło.
Jeden hit.
Było jednak ładnie. Myślałem, że będzie gorzej. Jeszcze chwilowo dramatyczna cutscenka. I z Beretty. Chris Redfield, proszę państwa. Na slow motion. Oj, widzisz, brachu, tam gdzie zacząłeś, tam skończyłeś.
No i on nie mógł się pojawić wcześniej.
No i co by to dało?
Oczywiście pojawia się w... wtedy, gdy robota jest już skończona.
I to mini, z minigunem, nie?
Ja się tak nie bawię. I quit. Ach, ale zmienił bieg.
Nie.
Jak rajdowiec.
Profesjonalista.
Dobra, dzięki za oglądanie tego odcinka Resident Evil. Żegnam się ja oraz Khaykeroth.
Na razie.
I do zobaczenia w kolejnym Residencie.